She sees him walking.
To jest obiekt naszych badań. Rozmawialiśmy z głogowianami na temat tego, czy jest to dobre miejsce dla młodzieży, czy jest to przestrzeń dla młodych ludzi. Sprawdźmy, co na ten temat uważają nasi głogowianie.
Nothing in this world could ever bring them down. Yeah, they're invincible, and she's just in the
Zdarza mi się czasami tam iść, jest to bardzo ładna okolica, więc czasami, kiedy jesteśmy na spotkaniach ze znajomymi, jedziemy tamtędy, żeby popatrzeć po prostu. Ładny park.
Jest, bardzo lubimy to miejsce, jest tutaj spokojnie w sumie, bardzo ładna okolica, fajnie zaprojektowany park. No i przede wszystkim sama historia, tak, zamek ma tutaj jakąś, jakąś mamy tutaj, że tak powiem, tak nawiązanie z historią, tak, Głogowa przede wszystkim.
Uważasz, że ten obszar jest dobrze wykorzystywany?
Myślę, że nie do końca, powinno się tutaj więcej dziać, ale jest tu wszechstronnie i można fajnie spędzić czas ze znajomymi.
Czyli uważasz, że powinny tutaj być jakieś różne koncerty?
Pewnie, wtedy by było tutaj więcej ludzi.
good life. Can't see what he is going through. The driving.
Ale co byś na przykład tam chciała na tej scenie? Bo my myśleliśmy na przykład o jakichś zajęciach typu zumba na świeżym powietrzu i...
Myślę, że to bardzo dobry pomysł, ponieważ sądzę, że w Głogowie nie ma takiego miejsca, by młodzież mogła się spokojnie rozwijać. Także gdyby stworzono takie miejsce, to myślę, że jak najbardziej właśnie zumbę, jakieś gry towarzyskie na skalę całego miasta.
To już koniec naszych pytań.
Ale i naszych działań. Dziękujemy za uwagę.
Dziękujemy za uwagę.